Czy Facebook ogranicza treści w naszych postach na Facebooku? Oczywiście, że tak. Wystarczy spojrzeć sobie na profile, które mają dziesięć tysięcy followów i zobaczyć, że tam lajków jest zaledwie dwa trzy. Dzieje się tak dlatego, że jest tak dużo treści na Facebooku, że Facebook nie jest w stanie pokazać wszystkim wszystko, więc jeżeli chcemy, żeby nasz post się pokazywał większej ilości osób, to musimy za to zapłacić. To jest normalna praktyka Facebooka. Tylko nie rób czegoś takiego jak promuj post, bo to jest przepalanie pieniędzy. Jeżeli chcesz promować post, a jest to możliwe, no to rób to z pozycji biznes managera. Załóż sobie konto reklamowe i tam masz najwięcej opcji i tylko w takim przypadku ma to sens. W następnym odcinku powiem, jakich najlepiej metod używać, a jeżeli chcesz, żeby zajęła się tym profesjonalna agencja, koniecznie śledź nasz kanał koty w sieci kropka p l.